Lekaox i dzisiaj znowu będziemy oglądać Świnkę Peppę, inny odcinek. No i zostawcie łapkę i suba, a my już lecimy, tak bez przedłużania.
George chce pierwszy wskoczyć do kałuży.
Stój, George! Muszę sprawdzić,
Ej, dobra, każdy pisze w komentarzu hashtag stój George, a ja przypinam tej osobie serduszko. Każdy, kto napisze hashtag stój George. Lecimy dalej.
czy tu jest bezpiecznie. Dobrze, możesz tu wskoczyć. Nie płacz, George. Muszę cię pilnować.
Jezu, takie nie płacz George, takie George płacze, Pip Peppa. Nie płacz George, George, a, okej.
Peppa i George świetnie się bawią w kałużach.
Ja się świetnie bawię oglądając to.
Słuchaj, George, chodź zawołajmy tatę.
Geniusze. Wyglądają jak, jakby, wy, jakby obudzili się w trumnie. Na, z, po milionie lat wychodzą. George, wyglądamy okropnie. Chodźmy zawołać tatę.
Wielkie nieba.
Tato, tato, czy wiesz, co robiliśmy?
Niech pomyślę. Czy oglądaliście telewizję?
Nie, tatusiu.
Kąpaliście się?
<laughs> Nie, nie. <laughs>
Już wiem, na pewno skakaliście po kałużach.
Tak, tak, tato, skakaliśmy po kałużach.
O, jesteście bardzo brudni.
O.
No cóż, to tylko błoto. Sprzątnijmy, zanim mama zobaczy ten bałagan.
Chłop, co wziął suchą gąbkę, w ogóle nie wiadomo stąd, skąd.
Tato, gdy już się wyczyścimy, przyjdziecie z mamą się z nami pobawić?
Tak, pobawimy się wszyscy w ogrodzie.
Jeszcze lepiej.
Peppa i George zakładają kalosze. Mama i tata też
Ej, Peppa jest robiona w Paincie. Widzicie te drzwi narysowane? No to patrzcie na ich rogi u góry, niedopracowania. Peppa rysowana w Paincie.
się ubierają. Peppa bardzo lubi skakać po kałużach. Wszyscy lubią skakać po kałużach.
Widać, wszyscy lubią się śmiać.
Peppa trzyma wąż, a mama świnka odkręca wodę.
Gdzie jest woda?
Riposta! Czemu oni, Czemu oni marnują wodę?
Peppa i George
W basenie się powinno siedzieć, pływać, chociaż ten basen jest mały, a nie skakać. Do tego macie kałużę z błotem.
Uwielbiają błotny basen.
Lody, lody!
Pani Królik jest lodziarką.
Lody.
Lody!
W bardzo gorące dni pani królik sprzedaje lody.
Mamo,
Czekaj, czekaj. Widzieliście tam ten rower? Co jest? Gdzie takie są?
Czy George i ja możemy zjeść lody?
No cóż, dzisiaj jest wyjątkowo gorący dzień.
Czy ja też mogę dostać loda?
Wszyscy lubią lody.
Witam wszystkich państwa.
Dzień dobry pani.
Jakie lody chcecie?
Poproszę panią o rożek lodowy.
Proszę bardzo, Peppo.
Dziękuję.
Ale nie poprosiłaś o jakiś smak, więc nałożyła ci żółty śnieg.
To samo dla mnie i dla taty świnki, proszę.
A czego
Ej, dlaczego oni mówią taty świnki zamiast imię pan, pana świnki? Albo na, na przykład dla pana świnki, tylko dla taty świnki. Czy są za mało kreatywni, czy po prostu to jest według fabuły, że tata świnka nie ma imienia i jest tatą świnką?
sobie życzy szanowny George?
Dinozaur!
Dinozaur?
Dinozaur?
Teraz George. On zawsze na każde pytanie odpowiada dinozaur.
A, tak się szczęśliwie składa, że mam lody w kształcie dinozaurów.
Dinosaur.
Wygląda bardziej jak pijawka na patyku.
George, zjedz loda, zanim stopnieje. Dinosaur!
George'owi tak podoba się lód w kształcie dinozaura, że nie chce go zjeść.
Dziękuję pani.
Miłego dnia!
George, powinieneś zjeść loda, zanim całkiem się rozpuści.
Nie reklama, cięcie.
A, to nieszczęście.
No, nieszczęście.
Ojej, lód George'a w kształcie dinozaura roztopił się i spadł na ziemię.
No trudno, George.
Smutne.
Poczęstuj się lodami taty. Na pewno się nie pogniewa.
Ty patrzcie! Widzieliście, jak te lody zniknęły? Czekajcie, przewinę.
George'owi tak podoba się lód w kształcie dinozaura, że nie chce go zjeść.
I czekajcie.
Dziękuję pani.
Miłego dnia!
George, powinieneś zjeść loda, zanim całkiem się rozpuści.
I ten lód jest teraz na ziemi, nie?
A, to nieszczęście.
Ojej, lód George'a w kształcie dinozaura roztopił się i spadł na ziemię.
George płacze później
No trudno, George. Poczęstuj się lodami taty. Na pewno się nie pogniewa.
i znika. Nie ma. Trawa też sucha. Ej, nowa, nowy odcinek. Ła.
To spaghetti jest przepyszne.
Najlepsze
No ale jak jecie po jednym makaronie, to zanim wy to zjecie, to trochę czasu minie.
na świecie.
Od razu widać, że jesteście braćmi.
Nie tylko po tym.
Co macie na myśli?
Jesteśmy
Po tym, że obaj macie zeza. I obaj wyglądacie jak gwizdek. A nie, to każdy ma.
kompletnie różni.
Peppa, George i ja zrobimy przedstawienie kukiełkowe.
Wspaniale! Nas też zaproście.
Do zobaczenia!
Tak w ogóle zauważyliście, że oni mają, każdy ma ten sam rodzaj butów, jakieś kapcie i każdy ma trzy palce. Trzy.
Przedstawienie? Brzmi świetnie. <laughs> Zdążę jeszcze zjeść trochę spaghetti.
Ja
Nie no, najczęściej jak dzieci zapraszają na przedstawienie, to rodzice przychodzą, jak dzieci później ich proszą, bo to wygląda tak, że dzieci szykują przedstawienie, kiedy już naszykują, to biegną po rodziców, ci rodzice idą z nimi, a tak to ci rodzice se gadają o czymś innym, ale dobra, nieważne.
A też mogę dokładkę?
Ho, ho, ho.
Przedstawienie się rozpoczyna.
Witam, mam na imię Chloe.
Ja jestem Peppa.
A ja jestem Lekaox. W tym filmie będzie... Nieważne.
Witajcie.
Przerażający dinozaur!
No proszę, było świetnie.
Brawo!
No.
Jestem wujek Świnka.
Witaj, wujku Świnko.
Witaj, Peppo.
Wygląda zupełnie jak ty.
Myślę, że zrobili mi za duży brzuszek.
O, obiad mi bardzo smakował.
Wujku Świnko, czy teraz mocno zaśniesz i będziesz głośno chrapał?
O co ci chodzi?
Tata mówi, że zawsze po obiedzie zasypiasz i głośno chrapiesz.
Te fejle w przedstawieniu dziecięcym, kiedy widać ci głowę. Świnka Peppa i jej uśmiech.
Tak.
Ohoho, wasz tata ma rację, chrapie właśnie tak.
Och, tato Świnko, nie powinieneś mówić tego o wujku Śwince.
Nie wiem, czy tata i wujek Świnka coś słyszą.
Tata Świnka i wujek zasnęli.
Ty kurczę, zasnęli.
Od razu widać, że są braćmi.
Co? Co się stało?
E, Co? Teatrzyk lalek już się zaczął?
Wie, wiecie co? Za chwilę skończymy.
Mama świnka i Peppa poszły do sklepu pani Królik.
Po tej historyjce.
Dzień dobry, pani.
Witam, panie.
Chciałybyśmy kupić nowe buty dla Peppy.
Czerwone!
Nareszcie pozbawią ją kapci. Widać, że Peppa ma płaskostopie.
Jestem pewna, Peppo, że znajdziemy dla ciebie buty.
Czerwone!
Czerwone.
Proszę.
Oczywiście czerwone.
Mm, inne kapcie. No tak, inne kapcie.
Nowe czerwone buty!
A wiecie, co jest najlepsze? Że nic za nie nie zapłaciła, bo przeteleportowali się do domu.
George i tata świnka grają w warcaby.
O, dobrze,
Typa, George wygrał z tatą świnką normalnie. Widzisz jaki big brain? Chociaż tata świnka ma większy łeb niż cały George. Ale George jest mądrzejszy.
George.
Tato, tato! Mam nowe buty! Czerwone!
Ach tak, czerwone.
Mamo, dobrze wyglądam?
Tak, Peppo, wyglądasz bardzo elegancko.
George, podobają ci się?
Nowe buty Peppy wszystkim się podobają.
Tak mi się podobają moje buty, że ich ani na chwilę nigdy nie zdejmę.
Nadeszła pora kąpieli. Peppa nawet do kąpieli nie chce zdjąć butów. Peppa jest już w piżamie, ale nowych butów nie zdjęła. Peppa chce spać w swoich nowych butach.
Peppo, czy na pewno nie chcesz zdjąć butów?
Już nigdy nie zdejmę moich butów, mamusiu.
No
Bo masz trzydzieści siedem, a te buty mają trzydzieści pięć i ich nie zdejmiesz, bo się, bo za duże, znaczy za małe.
dobrze. Dobranoc, dzieciaki.
Dobranoc, mamo. Dobranoc, tato.
Tak, dobranoc, moje małe świnki.
Będź, będą cię obciskać, Peppo.
Całą noc padał deszcz i ogród jest mokry. Mama świnka założyła kalosze. Tata świnka założył kalosze. George też założył kalosze.
Peppa.
Peppa nadal nosi nowe czerwone buty.
Dobra, no i w tym miejscu zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. Zostawcie łapkę w górę i suba, a będę wiedział, że chcecie tego więcej.